Paradoksem posiadania psa jest to, że najmniej przyjemne psie sytuacje mamy z innymi psiarzami. Pogadajmy trochę o tym. Jestem pewna, że każdy z nas ma niestety jakieś historie w tym stylu do opowiedzenia. Moją taką perełką historyczną, jeżeli chodzi o historię psie, jest sytuacja z pewną panią i jej psem. Sytuacja wydarzyła się jakoś 2 lata temu z moim poprzednim psem. Szłam z nią w mieście, centrum miasta. Był to dość wąski chodnik. Mój poprzedni pies był bardzo reaktywny. To była dość wyjątkowa sytuacja. Nie miałam jak się cofnąć i nie miałam jak mądrze tego przeczekać. Z reguły cofałam się z nią nawet o przecznicę, ale w tej sytuacji nie miałam jak tego zrobić, bo spieszyłyśmy się do weterynarza. Ale na chodniku obok zaparkowało auto, więc ja schowałam się z moim psem za autem, tak żeby tę panią z jej psem przepuścić. No ale niestety, pani stwierdziła, że pieski muszą się przywitać. No i uwaga, wyobraźcie sobie, że ta pani 3 razy okrążyła auto, próbując przywitać nasze psy. Gdy ocknęłam się z szoku, co ta baba właściwie robi, usłyszałam od niej, że jej piesek chce się przywitać, no i jak ona ma go powstrzymać? Jej piesek ważył jakieś 3 kilogramy, więc myślę, że gdyby chciała, to by psa powstrzymała. Także wyobraźcie sobie absurd tej sytuacji. Ja z moim reaktywniakiem chowająca się za autem i ta baba okrążająca nas, więc tak krążyłyśmy wokół tego samochodu. Ostatecznie to, co musiałam zrobić, bo babka nie odpuściła, musiałam uciec ze swoim psem na drugą stronę ulicy, bo to było jedyne rozwiązanie. Także to jest mój historyczny psi smaczek, a jakie są wasze? Bo wiem, że niestety każdy z nas pewnie coś takiego ma, bo inni psiarze są jednym z największych utrapień.